Hamas poinformował mediatorów, że zatwierdził najnowszą propozycję zawieszenia broni w Strefie Gazy, podało kilka międzynarodowych i izraelskich mediów. Propozycja została przedstawiona grupie bojowników dzień wcześniej. Obejmowała ona ramowe porozumienie w sprawie 60-dniowego zawieszenia broni i dwustopniowego uwolnienia zakładników przetrzymywanych w Strefie Gazy. Egipt i Katar pośredniczyły w rozmowach z Hamasem, starając się ożywić utknięte w martwym punkcie negocjacje. Przemawiając na konferencji prasowej, egipski minister spraw zagranicznych odniósł się również do pogłosek o relokacji Palestyńczyków.
ما يتعلق بالدول التي يتردد أو يشاع أنها ستستقبل فلسطينيين، احنا تحدثنا عن هذا الأمر، وكما ذكرت احنا على تواصل معهم، وكل دولة نتواصل معها يؤكد أن هذا عبث وهذا أمر غير واقعي.
Wysiłki na rzecz zawieszenia broni zostały zintensyfikowane po tym, jak Izrael ogłosił plany przejęcia całkowitej kontroli nad Strefą Gazy. Wzbudziło to dalsze zaniepokojenie na arenie międzynarodowej w związku z obawami o pogłębiającą się katastrofę humanitarną w Strefie Gazy.